Termin terminem, bo to różnie się tam dzieci <laughs> rodzą, ona sobie sama wybierze ten termin, ale to są wakacje, więc no mam sporo takich planów na te wakacje. Przede wszystkim pierwsza część wakacji to będzie odpoczynek, przygotowywanie się do porodu, czekanie na tą małą naszą kruszynkę, a potem no, cieszenie się tym całym okresem. I ja wiecie, już tak jestem kobietą, więc jeszcze jak się dowiedziałam, że to będzie córeczka, więc ja już szukam wszędzie ciuszków i już sobie kompletuję wyprawkę.
Wyprawkę już ma.
No nie ma wszystkiego. <laughs> No.
Ma więcej ciuchów niż my razem wzięci, ale jeszcze nie wszystkiego.
Nie, nieprawda. Nieprawda, bo to dla dzidziusia to trzeba mieć naprawdę dużo. Mam w różnych rozmiarach, więc ona będzie przygotowana na pół roku.
Do komunii mam wszystko, słuchaj.
Nie, do komunii jeszcze nie ma. No, bardzo się cieszyła tym stanem.
Do bierzmowania.
Nie no, misiek.
No nie, no już ma. Uwierzcie mi, że ma. Wiesz co, jak ja się przygotowuję? Ciężko się przygotować, bo jakby ja nigdy wcześniej nie miałem. Nie wiem tak za bardzo na co mam się przygotować, bo to wiesz, każdy dobrze doradza, każdy może dużo mówić, ale tak naprawdę no, każde dziecko też jest inne. Jakby ja jeszcze nie wiem, co mnie czeka. Mam nadzieję, że sprostam tego. Żebym się wyspał na przykład na zapas, to o czym ci mówiłem, że ostatnio mówiono mi, że jak już się narodzi, no to wyśpię się dopiero w 2033. Doradzano mi, żebym był spokojniejszy dla Gosi, że muszę właśnie być wyrozumiały, no to akurat biorę do siebie i staram się być jak najlepszym mężem w tym okresie właśnie ciąży. Doradzano wiele rzeczy, żeby zwracać uwagę, jak chodzi, żeby nie krzyżowała nóżek, ale ja myślę, że to wszystko przyjdzie z czasem, że wiesz, że jakby nie da się też tak dzisiaj przygotować w 100%, bo nie wiemy, co nas czeka, nie? Wszystko się może zdarzyć, ale ja bym chciał być dobrym rodzicem, już to powtarzałem nieraz, żebym moje dziecko, żebym ja dla swojego dziecka był przyjacielem. I już też nieraz to mówiłem, chciałbym być takim ojcem, jakim mój ojciec jest dla mnie. Chciałbym mieć z nim taką relację, jaką ja mam ze swoim tatą, ponieważ mamy cudowną relację, jesteśmy ze sobą przyjaciółmi, codziennie ze sobą rozmawiamy, mimo że dzieli nas 1000 kilometrów, to jednak nie ma dnia, żebyśmy do siebie nie zadzwonili, nie pogadali, nie doradzili się czegoś, nie przegadali jakiegoś tematu. I tego sobie życzę, żeby moje dziecko kiedyś o mnie mówiło tak, jak ja dzisiaj mówię o moim ojcu, bo to jest wspaniała relacja i tego sobie życzę.
Cześć, tu Julia Kamińska. Serdecznie zapraszam Was do wsparcia zbiórki Stajni nad Rozlewiskiem. Wspólnie z przeambitni.pl wspierają osoby z Ukrainy. Polecam Waszej uwadze tę zbiórkę.